Hej, cześć, witajcie z tej strony Adek Lego. Dzisiaj ogłoszenie. No dzień dobry, mam nadzieję, że mnie widać, bo w sumie nie sprawdzałem, czy dobrze ustawiłem kamerę. Yy, a, właśnie. Hej, cześć, witajcie, z tej strony Adek. Wow. Minęło, do, minęła dosłownie chwila i już <laughs> zdradziłem pewną zmianę. Właśnie, gdzie jest Lego? Tego się za chwilę dowiecie, bo jak no, na pewno zauważyliście, przerwa była i to nie krótka, no. Trochę jednak ona trwała. Chyba ładny miesiąc, ponad nawet chyba. No, chwila, bo ja pierwszy raz w sumie nagrywam tak na, <laughs> na kamerce i ja chyba muszę patrzeć nie o, oczyma na obiektyw, nie? Nie wiem. No co ja zrobię? Najwyżej jak się będę o, patrzył, patrzył nie na obiektyw, to nie będę się na was patrzył. O, jak teraz właśnie. Niedługo pojawi się content z Lego. W końcu doszliśmy do tego, że się pojawi ten content z Lego. Wiem, że niektórzy długo czekali i on będzie. Niedługo. Może jeszcze w tym roku. Mam nadzieję. I co mogę jeszcze powiedzieć takiego ważnego, bo to dzisiaj jest właśnie film taki ogłoszeniowy. Wiecie, o co chodzi, nie? I następne, co mogę powiedzieć, to to właśnie, że no słyszeliście, że nie przedstawiłem się Adek Lego. Bo teraz no ogólnie po prostu jestem Adek.
Went to tripping. Oh, D D, oh, what it is? Oh, D D, what it is?
Tak stwierdziłem, że będzie najlepiej. Znaczy nazwa kanału będzie in- inaczej. Adek z Zaspy. Wow, no way. Adek z Zaspy? No tak, Adek z Zaspy. No tak jakoś wyszło. Adek z Lego, zrezygnowałem z tego względu, że mój content nie opiera się tylko na Lego. A również, no, na grach. Tak jak do tej pory było. I no, też będą te gry. Te content, content, content z grami. Tylko teraz właśnie to jest problem, bo ogólnie tak. Potrzebuję montażystów.
Spare change. Spare change, ma'am.
Montażystów, bo tak jak Lego będę, no tak mam nadzieję, że będę, no jednak bym chciał sam montować, tak to na gry, no może mi nie starczyć czasu, nie? Okej, chyba mi się mikrofon jeszcze nie rozładował. Taką, taką mam nadzieję. No i potrzebuję montażystów do tego, bo sam nie dam rady, więc jeśli jesteś chętny, to napisz na oto tym mailu, chyba powiem, albo się wyświetli, do tego maila wyślij, a jeśli się nie wyświetli, to będzie w linku, znaczy w, o, Już się szykuję na Instant Gaming, uwaga, Instant Gaming
Nie masz może pieniędzy na wymarzoną grę? To dobrze się składa.
link w opisie, ale no, mail też jest w opisie, no to możecie pisać, jak jesteście chętni, jak nie, to w komentarzach albo na serwerze Discord Krzywe Mordy, bo na kanale tego nie, chyba nie ogłaszałem, na pewno na serwerze. Otóż, że no ten serwer już nie jest teraz mój tylko, bo wcześniej były Adkowicze, Legowicze, teraz są Krzywe Mordy. I no, no, no kurczę, no. Teraz to klasunia. Teraz no nie jestem tylko ja właścicielem, jeszcze jest tylko założyciel Krzywych Mord. Żabek. <laughs> Więc zapraszam na serwer również. Tam nie wiem w sumie co. Mało się dzieje, ale na bieżąco jesteście wszyscy, nie wiadomo. Bo tak to no właśnie nawet nie ogłaszam na kanale, bo w sumie niczego nie ogłaszałem. Tylko na serwerze wszystko ogłaszam. Więc no jak ktoś chce być na bieżąco, no to na pewno na serwer zapraszam, nie? Więc no, tak to wygląda, jeśli chodzi o serwery. Jeszcze mogę yy, ten Nixon Studios, Nixon M Z R, Nixon Rapper <laughs> zrobił następny serwer na Discordzie Petscop Polska. Jeśli się interesujecie Petscopem albo po prostu chcecie wejść na jakikolwiek serwer, no to chyba linka dam w opisie. Mam nadzieję przynajmniej. Możecie poszukać. Jak nie będzie, to znaczy, że nie wstawiłem linku w opisie, ale myślę, że będzie. W końcu nie wróciłem. Dlaczego? No w końcu mam gdzie nagrywać, nie? Miałem remont. I co? No, będą w końcu Lego nagrywane, nie? No taki powód, nie? Dlatego taka długa przerwa. No nie powiem, że no trochę minęło, nie? Ale w końcu wracam pełen energii do nagrywania i będą nowe filmy. Jak najbardziej. Teraz będzie też niedługo. Właśnie jak widzicie, w końcu mnie widzicie. Wow, nigdy tego czegoś nie było. I nie, nie tylko tutaj, bo na kontencie z gier też będziecie mnie co jakiś czas widzieć, tak. Ale to nie wiem, kiedy to się pojawi, bo na to jeszcze musicie trochę poczekać, żeby mnie widzieć na właśnie tutaj ten. No, na kontencie z, z grami. Raczej tutaj, jeśli chodzi o nagrywanie Lego, to yy, raczej tu się nic nie... Raczej no będzie to wszystko tak samo, nie? Raczej... Tu, no, znaczy tak, Boże. Boże, Boże święty. Jeśli chodzi o content Lego, jeśli chodzi o content Lego, no to będziecie mnie na spokojnie czasem pewnie od czasu do czasu widzieć, szczególnie pewnie moje łapska. No bo w sumie co innego, nie? No nie wiem. Jeśli chodzi o content gry, to yy, planuję następne serie, niektóre kontynuować. Jeśli chcecie właśnie kontynuację jakiejś serii, bardzo wam się podobała, no to dawajcie znać, nie? Kurczę, może coś pomyślimy, bo ja pomyśl... Jezu, ja mam nadzieję, że wyraźnie mówię w miarę. To no coś pomyślimy, bo na przykład chciałbym Zrobić następny odcinek na przykład z Angry Birds Star Wars, tylko nie wiem, czy wy na przykład, na przykład chcecie. To musicie dać znać w komentarzu, ale możecie powiedzieć o jakiejś serii, której wam brakuje, abyście chcieli kontynuację. Kon- nie, nie wiem, czy ja teraz wyraźnie mówię, bo tak mam wrażenie, że inaczej mówię. No cóż, nie wiem. Zidentyfikuję to, jak nagram. Więc no jeśli, jeśli, jeśli chcecie jakąś, jakąś <clears throat> kontynuację jakiejś serii, to oczywiście piszcie w komentarzach, chętnie też wam, no, odpowiem. Mam nadzieję, że dowiedziecie się tego, co chcecie. Jeśli, no... Jeśli by jesteście chętni montować mi jakiś film czy coś, no to piszcie w komentarzach, na Gmailu, na Discordzie, to... No to zobaczymy, nie? <laughs> Zobaczymy, czy zatrudnię, czy nie. Oczywiście praca darmowa, bo
Please, Pete, I need this. My mom is kind of homeless.
bo ja nie zarabiam z YouTube'a. Jakbym zarabiał z YouTube'a, no to to co innego, to może i byśmy się jakoś dogadali, ale ja nie zarabiam z YouTube'a, no to jak ja mam wam dawać pieniążki? No, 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 no. To w przyszłości. Teraz tak dla fanu, dla youtubera, dla, tak, dla <laughs> idola, dla idola za darmo, nie? Żeby, no. Trzymajcie się ciepło. Mam nadzieję, że ta zmiana y, nazwy też wam jakby jakoś łatwo przejdzie, no bo po prostu będę Adek i tyle. W sumie nic się nie zmienia, oprócz tego, że na kanale ogólnie na, no, będzie nazwa Adek z Zaspy, nic więcej, ale ja ogólnie będę mówił do siebie Adek i mam nadzieję, że inni też będą mówić, bo no Adek Lego, nie wiem, coś mi już nie spasowało, jakbym... Już myślę, że nie będę zmieniał nazwy, samo Adek myślę, że wystarczy, a na kanale, no to na kanale to są tylko, wiecie, no T T T, yy, chciałem powiedzieć cyferki, Boże, literki, no. <laughs> Więc zmieni się w razie czego, nie? Dobra, to już by było na tyle, bo przeciągam. Do zobaczenia w następnym filmie.